Pojawiło się sporo komentarzy odnośnie jednego zadania ze wzorem Picka, gdzie tam trzeba było policzyć kratki. W ogóle wzór Picka jest ciekawy, bo jest bardzo prosty. Nie wiem, czy mówi się o tym w liceum, a jest taka ciekawostka. Jak ja go pierwszy raz zauważyłem, to, to uznałem to za cieka- ciekawostkę. Bardzo fajną ciekawostkę. I tam liczy się punkty kratowe. I ten komentarz, który tutaj mam, że ciekawe podejście do zadania, właśnie tyczy się tego zadania ze wzorem Picka. Z jednej strony jestem fanem, bo zaoszczędza patrzenia i doszukiwania się wysokości i zauważenia środkowych, ale z drugiej strony boję się, że źle odwzorowuję rysunek i klapa. Ja rozumiem, dzięki za komentarz, rozumiem to podejście, te wszystkie powątpiewania w to. Ogólnie dziękuję za wszystkie komentarze, które powątpiewają, bo jestem olbrzymim fanem wątpienia w tego, co ktoś mówi. Więc tamten rysunek wyglądał mniej więcej tak, że był sobie kwadrat i trzeba było znaleźć pola dwóch figur. Tutaj była przekątna, chyba, chyba w tą stronę była przekątna, a to nie ma znaczenia w sumie. I tu, tu była połowa. A i lepiej, żebym to zrobił, lepiej, żebym to zrobił dokładnie. Bo tutaj jest, tutaj jest istotna pewna jedna rzecz. Ok. Czyli tu mamy, tu mamy x, tu mamy dwa x, bo to jest punkt P, jest połową odcinka C D. I tu mamy kąty te same. I tu mamy czterdzieści pięć, tu mamy czterdzieści pięć, więc, więc te trójkąty są podobne. Ten, no i ten duży. Ten duży jest dokładnie dwa razy większy od tego. I teraz cały problem polega na tym, że gdzie wypada ten punkt F? Ja go wtedy nazwałem punkt F, teraz też go nazwę F. Gdzie on wypada? To znaczy, ja twierdzę, że tutaj to jest jedna trzecia, ten czerwony odcinek, jedna trzecia długości kratki, a tu jest, są dwie trzecie długości kratki. I dlaczego tak jest? Ta prosta przecina każdy tutaj punkt kratowy, przechodzi przez każdy punkt kratowy. A ta na każdą kratkę w prawo przypadają jej dwie do góry. Jedna w prawo, dwie do góry, no bo, no bo to jest dwa razy bardziej stromo yy, niż ta. Na jedną kratkę dwie do góry. Czyli ta ma dwa razy mniej punktów kratowych, nie? Bo tutaj, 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 tutaj i tutaj. Ok, i teraz zobaczmy, że to mamy to samo. Tutaj tą sytuację W tym kwadracie to jest identyczna sytuacja. Jak ja bym wziął ten kwadrat, ten, ten ja go zamaluję, ten zielony kwadrat, wziąłbym tutaj obok i chciałbym go narysować, to byłaby to taka sytuacja. To jest ta jedna duża kratka. Ta przekątna nadal przechodzi od tego punktu do tego punktu, a, a to, ta przekątna, to, ta, ten odcinek, on jest tu w połowie, bo na, każda, na każdą jedną kratkę przypadają dwie do góry, więc na każdą, na każdą połowę kratki przypada jedna kratka do góry, więc tutaj się przecina. E, tak samo tutaj na każde pół kratki w prawo przypada jedna kratka do góry, więc to, to jest dokładnie połowa, ten, ten punkt. I drugi, drugi koniec tego odcinka jest tu w tym narożniku. Czyli tu w połowie i w tym narożniku. Czy to jest dokładnie ten sam rysunek, co ten? Czyli tu mam y, a tu mam dwa y. Czyli też są podobne te trójkąty. Tego nie potrzebuję, tego też nie. W skali jeden do dwóch. Ten trójkąt do tego trójkąta. W skali jeden do dwóch. No to skoro tak, no to, to to musi być h, a to musi być dwa h. Czyli to jest, jeśli to przyjąć, że to jest jeden, no to to jest faktycznie, czyli to, i to było powiedziane, to jest yy, rygorystycznie udowodnione, nie? To nie jest tak, że ja sobie, że on wygląda, ten punkt, że on leży gdzieś tu w jednej trzeciej i ja przypuszczam, że tak jest. Nie, nie, nie. To wynika właśnie z podobieństwa trójkątów oraz z tego, jak przechodzą yy, pro, równa, yy, funkcje liniowe po kratkach. Ja zawsze, yy, ja zawsze zachęcam maturzystów, żeby uczyli się rysować proste po kratkach. Ja chcę narysować funkcję liniową dwa x plus jeden, to to mi mówi, że na jedną kratkę w prawo przypadają dwie do góry. Jak ja bym chciał narysować taką funkcję siedem ósmych x, to to mi mówi, że na osiem kratek w prawo przypada siedem do góry. I tak dla każdej liczby wymiernej. Dla każdej liczby wymiernej mogę zrobić, że na każde Q kratek w prawo przypada P do góry, jeśli to jest, jeśli ten ułamek jest liczbą dodatnią. Jeśli jest ujemną, to na Q kratek w lewo przypada P do góry. I to jest fajna umiejętność, żeby tak, tak robić. A to, to jest po prostu przesunięcie już później całej linii do góry. Także to, <clears throat> to jest bardzo ciekawe, bardzo pomocne, żeby to umieć zrobić.
Ok. <clears throat> Jakie jeszcze komentarze tu się, tam się pojawiły? Tutaj. Mm, o, matura rozszerzona liczę kratki. Wow, czy jakie zadania na maturze ogólnie mają sens, a nie mają sensu? Ciężko jest powiedzieć cokolwiek na ten temat. Wydaje mi się, że, że zadania, które pojawiają się na maturze, ogólnie mają sens, bo nie znam lepszych, które miałyby większy sens. Nie potrafię, jak ja bym miał stworzyć maturę, to ułożyć maturę, to pewnie byłaby bardzo podobna do obecnej. Nie, nie, nie zrobiłbym za wielu zmian. Dajcie znać w komentarzach, jak, co wy sądzicie oczywiście o maturze. Nie wiem, czy to przejdzie na maturze, bo trzeba by było narysować idealny rysunek i tak dalej. No nie, nigdy żaden rysunek na żadnej maturze jeszcze przez nikogo nie został wykonany idealnie, nie? Także to, to wiedzmy o tym. Nie patrząc pod kątem matury, ciekawe rozwiązanie. Dzięki, dzięki ogólnie wszystkim za komentarze. To zakłada, że rysunek jest idealnie narysowany i nie jest poglądowy. Nie, nie ma takiego założenia. Każdy rysunek jest poglądowy i każdy rysunek jest rysowany od ręki. Idealny rysunek jest tylko ten w głowie, ten jeden wy, wyidealizowany rysunek. To można sobie go wyobrazić, ale nigdy go nie narysujemy na kartce, nie? I to nie jest precyzyjne, to jest dokładnie rygorystycznie udowodnione, nie? Logicznie, matematycznie, jak to nazwać, precyzyjnie udowodnione. O, kolejny, to nie fizyka, nie można sobie tak z czapy zrobić przybliżeń. Takie rozwiązanie by nie przeszło. Przeszłoby to rozwiązanie. Yy, <clears throat> dzięki Karol za komentarz. To jest właśnie, yy, tak jak to wyjaśniłem, nie? To, to polega yy, na, na tym, żeby wiedzieć, które trójkąty są podobne i wiedzieć, yy, jak te proste, ile mają punktów kratowych na sobie. I jeszcze jest jedna ciekawa informacja dla, dla maturzystów, którzy, czy licealistów ogólnie, którzy mnie oglądają, że jak wezmę sobie funkcję liniową jedna trzecia x, może z minusem teraz, jedna trzecia x plus trzy, to to oznacza, że na trzy kratki w lewo przypada jedna kratka do góry. Jeśli ten ułamek jest nieskracalny, to faktycznie to jak, jakby tu był początek układu współrzędnych, to na trzy kratki w lewo jedna do góry, na trzy kratki w lewo jedna do góry, na trzy, trzy kratki w lewo jedna do góry, czyli to jest ta prosta. Czyli to jest ta prosta i ona zawsze przecina tutaj e, co, co trzy kratki w lewo jeden, jeden punkt kratowy zawiera. Ale jeśli tu byłby ułamek skracalny, czyli na przykład ta sama funkcja minus dwie szóste x plus trzy, to oznacza, że na sześć kratek w lewo przypadają dwie do góry. Czyli na sześć, to, to przechodzi tu, no, okej, pomijmy tą plus trójkę. Pomijmy tą plus trójkę. To nie ma znaczenia. sześć kratek w lewo, dwie do góry. sześć kratek w lewo, dwie do góry. Yy, I tak samo tutaj.
Czyli to jest ta prosta, ale jeśli ten ułamek jest skracalny, to to oznacza, że będzie jeszcze jedna, jeden punkt kratowy pomiędzy każdymi dwoma. To znaczy, weźmy inny przykład. Y równa się e, <clears throat> jakiś e, skracalny ułamek sześć czwartych. sześć czwartych x. Może tu y równa się sześć czwartych x. To na cztery kratki w prawo przypada mi sześć do góry. Czyli jeśli tu by był początek układu współrzędnych, to na cztery kratki w prawo przypada mi sześć do góry. Czyli na pewno przechodzi ta prosta przez te dwa punkty. Czyli już ją można wyznaczyć, bo dwa punkty jednoznacznie wyznaczają nam prostą. Ale yy, wiem, że pomiędzy tymi dwoma punktami będzie jeszcze, jeszcze jakiś punkt, dokładnie jeden punkt, bo ten ułamek jest raz skracalny, czyli mogę raz go skrócić przez dwa, czyli mamy trzy drugie, więc będzie jeszcze jeden punkt kratowy i on wynika tutaj z tego, że na każde dwie kratki, bo to jest to samo, trzy drugie x, czyli na każde dwie kratki przypadają trzy, trzy do góry. I to są jedyne punkty kratowe. Jak już dochodzę do nieskracalnego, no to to są ułamka, no to to są jedyne punkty kratowe, przez które przechodzi ta prosta. Nie? To też warto sobie zauważyć. Pomysł bardzo się podoba, ale to jedynie heureza, nie zgodzę się, że to w pełni jest w pełni rozwiązane, Piotrek. Dzięki za komentarz. Mam nadzieję, że te, że te moje teraz dopowiadania o tym zadaniu rozwiały Wasze wątpliwości. Hmm. Że to rozwiało wątpliwości. Może teraz Pan powie, co mu przychodzi do głowy, gdy widzi jakieś zadanie. Właśnie to jest też ciekawy temat, bo yy, to jest też ciekawy temat, yy, żeby zobaczyć, zobaczyć sobie. Ja mam włączone chyba tutaj nawet matury. Yy, możemy sobie przejść przez ciekawsze zadania. I ogólnie chciałem znaleźć, yy, i myślę, że znajdę takie zadanie na maturze dowodowe, bo to jest też ciekawy temat dla, dla licealistów, które będzie, które będzie mm, wyglądać tak, że trzeba będzie wykazać coś. Zadanie będzie mówić, żeby wykazać coś, na przykład yy, to, to jest taka idea indukcji matematycznej. To mi trochę przypomina indukcję matematyczną. Nie wiem, czy teraz uczy się w liceum indukcji matematycznej. To jest bardzo logiczne narzędzie, bardzo fajne narzędzie. Na przykład mamy takie zadanie, wykazać, że wykaż, że dwa dzieli n kwadrat plus n dla każdego n naturalnego. Dla każdego n naturalnego. Ok. I indukcja matematyczna, my tak naprawdę nie udowadniamy tego zadania. My nie udowadniamy tego zadania. My nie udowadniamy go wprost. My udowadniamy inne zadanie. Zadanie drugie. Zadanie drugie brzmi zupełnie inaczej. Wykaż, że jeśli dwa dzieli n kwadrat plus n, to dwa dzieli n plus jeden kwadrat plus n plus jeden. To jest zupełnie inne zadanie. To zadanie jest zupełnie inne niż to zadanie. Ale udowadniając to zadanie, oczywiście jeszcze pokazując, że dla n równego jeden też yy, zachodzi to, to to wynika z tego to zadanie. I to jest, to jest ciekawe. E, <clears throat> to jest ciekawy, ciekawa, ciekawy, ciekawe myślenie. Co do, co do indukcji matematycznej, to jest ciekawy temat. E, Na kanale doktor Baker pojawił się ostatnio film na tym, o, o tym, o tym temacie, że indukcja jest czasami za, nie, nie lubi za słabych twierdzeń. Indukcja nie lubi za słabych twierdzeń. Jest takie, taki ktoś, kto już jest zaznajomiony z indukcją, jak to działa, to fajnie jakby spróbował sobie udowodnić nierówność Bernoulliego za pomocą indukcji, że jeden plus x do n tej jest większe niż ee, teraz jak to napisać, niż nx. I indukcją yy, można, można, to jest dla n naturalnych powiedzmy i dla xów dodatnich. Tam pasują te indukcje, dla, te, te, dla tej nierówności pasują x większe od minus jeden. Zostawmy tak, x większe od minus jeden. I to, to trzeba udowodnić. I indukcją ciężko jest udowodnić, ciężko jest udowodnić to za pomocą indukcji. Indukcja pasuje do mocniejszej nierówności. Indukcja pasuje do tej, do tej nierówności. To jest mocniejsza nierówność, którą teraz napiszę. To jest nx plus jeden. I indukcją można udowodnić tą, tą nierówność, ale nie, nie wiem, czy teraz nie da rady nawet udowodnić tej, tej nierówności za pomocą indukcji. W każdym razie warto spróbować udowodnić tą nierówność za pomocą indukcji. To bardzo łatwo udowodnia się za pomocą indukcji. Także mamy taką, taką y, sytuację, że indukcja matematyczna bardziej pasuje do tej nierówności niż do tej. Ta, ta oczywiście jest mocniejsza nierówność niż ta wyżej, nie? Czyli jeśli ktoś y, poprosi nas, żebyśmy udowodnili tą nierówność, to my mówimy nie, dziękuję, ja udowodnię tą nierówność i z niej już wynika ta wyżej. Tą za pomocą indukcji, nie? Bo tą łatwiej się udowadnia za pomocą indukcji. Także też jest taka ciekawostka, że indukcja nie lubi za słabych, za słabych twierdzeń. Dobra, tutaj piszę po tej maturze, a tu może być jak, mogą być jakieś fajne zadania. Hmm. Standardowe zadanie. Od razu mi przyszło na myśl inne zadanie.
Patrząc na to, yy, myślę, że chciałbym napisać, jakie to jest zadanie. Nawet wiem książkę, to jest Krowa Pawłowskiego, pierwsze zadanie. To jest chyba trzecie zadanie na pierwszej stronie w tej książce. To, o którym chcę powiedzieć teraz. Zaraz je napiszę, jak ono wygląda. Bo patrząc na to zadanie, od razu mi się właśnie tamto przypomniało. To jest tutaj. Czyli tak, wiedząc, że a plus b plus c to zero, to a plus b plus c do kwadratu przez dwa razy a do trzeciej plus b do trzeciej plus c do trzeciej przez trzy, to jest a do piątej plus b do piątej plus c do piątej przez siedem. I podobnie można wykazać, że a kwadrat razy, dodać b kwadrat plus c kwadrat przez dwa razy a do piątej plus b do piątej plus c do piątej przez pięć. Tu ma być pięć oczywiście. Ja już myślałem o tej siódemce, którą teraz tu zapiszę. O, i dalej to robię. A do siódmej plus b do siódmej plus c do siódmej. I co ciekawe, można wykazać, że to są jedyne liczby dwa, trzy i pięć i dwa, pięć i siedem, które, które to spełniają. Nie ma innych. Nie ma innych. To to jest ciekawe zadanie. To można sobie spróbować usiąść. Nawet dla, dla, dla studentów, którzy przeszli już, już kurs analizy, można spróbować rozwiązywać to całką, bo to fajnie się rozwiązuje całką. To jest całka od zera do a z x dx, całka od zera do b z x dx, całka od zera do c z x dx, to jest to. Razy teraz całka, zobaczmy, jak to się symetrycznie daje, z x kwadrat dx i tak dalej. To jest całka od zera do a z x do czwartej dx. Dodać całka od zera do b z x do czwartej dx i całka od zera do c z x do czwartej dx. E, czyli to jest tym, to jest tym i to jest tym. Dużo symetrii widać w tych całkach, można spróbować sobie tym sposobem. Ja nie, nie mogłem dojść do końca z tymi całkami do, do rozwiązania, ale widzę tu symetrię, więc proponuję rozwiązać coś takiego. I, a przechodząc do tego zadania, no to właśnie jak widzę takie zadanie, to od razu przypomniało mi się to, które jest dużo trudniejsze od tego maturalnego, no i polega na, na tych samych schematach, które znam z tego zadania z Krowy Pawłowskiego z pierwszej strony, właśnie tak jak mówiłem. Więc z tym sobie bym na pewno też poradził, nie?
Ale zrobię taki odcinek. Zrobię taki odcinek, gdzie przejrzę maturę i co jak w zadaniu nie ma kratek, no to trzeba dorysować sobie. Zrobię taki odcinek, gdzie będę przeglądał sobie matury i... Cześć, czy mógłbyś zrobić film o przekształceniach liniowych, zmianie bazy oraz jakieś zadanka z szeregów Taylora? Tak jak napisałem w komentarzu, jest to obszerny temat. To jest obszerny temat, żeby to, to przerobić. O, bardzo ciekawe zadanie od Piotrka właśnie. Bardzo ciekawe zadanie. Udowodnić, że można wybrać takie trzy kolejne wierzchołki A B C wielokąta, że cały wielokąt W leży wewnątrz okręgu opisanego na trójkącie A B C. Bardzo fajne, tak jak napisałeś, z geometrii kombinatorycznej. Lubię ten dział, także na pewno pomyślę nad tym zadaniem. Dobra, co tu jeszcze mamy? Jakieś, jakieś ciekawe zadanie, fajnie jakbym natrafił na, na ciekawe zadanie. Zobaczmy tą maturę, maturę dodatkową. No zobaczmy, brzmi ciekawie, za trzy punkty dany jest czworokąt wypukły. Jest to siódme zadanie. Czworokąt wypukły, którego kolejnymi wierzchołkami są A, B, C, D. Wykaż, jeśli kąt A D B. A D B jest taki sam jak A C B. Aha, czyli okrąg można na nim opisać. A D B jest to, to B A C to samo co B D C. No oczywiście, bo można na nim okrąg opisać. Dobra, udowodnione. Wykaż, że dla każdej liczby nieparzystej n jest podzielne przez szesnaście. No i to jest właśnie to, co mówiłem, można indukcją. szesnaście to jest dwa do czwartej, czyli cztery razy przez dwa jest podzielne. Dla każdej nieparzystej n. Dla każdej nieparzystej n. Dobra, dla każdej nieparzystej n.
Tu można pogrupować ten wielomian, już od razu widać, ale żeby bez grupowania, bez grupowania, no, <laughs> bardzo niekonwencjonalny sposób, gdy n przystaje osiem przypadków trzeba by było, gdy n przystaje jeden. Też zachęcam każdego licealistę, żeby, żeby, żeby zapoznał się z przystawaniem. Gdy n przystaje jeden modulo szesnaście, to wówczas n do piątej też przystaje jeden do piątej modulo szesnaście. Minus trzy n do czwartej przystaje minus trzy modulo szesnaście i minus n przystaje minus jeden modulo szesnaście. No i trzy przystaje trzy modulo szesnaście. Więc dodając stronami te trzy przystawania, to mamy nasze wyrażenie, które nazwę W. W przystaje zero modulo szesnaście. Czyli mamy podzielność przez szesnaście. Drugi przypadek, gdy n przystaje trzy modulo szesnaście. Wtedy n do piątej przystaje trzy do piątej modulo szesnaście, ale trzy do piątej to jest trzy razy trzy, dziewięć, osiemdziesiąt jeden razy trzy, dwieście czterdzieści trzy. dwieście czterdzieści trzy przystaje ile modulo szesnaście? dwieście, mm, to jest to samo co dwieście czterdzieści trzy. szesnaście razy szesnaście, dwieście, dwieście pięćdziesiąt sześć, ok. Czyli piętnaście razy szesnaście to jest dwieście czterdzieści, czyli przystaje trzy modulo szesnaście. Wówczas minus trzy n do czwartej przystaje minus trzy modulo szesnaście. Minus n przystaje minus trzy modulo szesnaście. No i trzy przystaje trzy modulo szesnaście. I znowu dodając stronami te trzy przystawania, to mamy nasze wyrażenie przystaje zero modulo szesnaście, czyli też w tym przypadku, czyli też w tym przypadku jest podzielne nasze wyrażenie przez szesnaście, tak jak i w tym przypadku. No i zostało mi jeszcze w przypadku, gdy n przystaje pięć modulo szesnaście, gdy n przystaje siedem, gdy n przystaje dziewięć, gdy n przystaje jedenaście. No osiem przypadków ogólnie trzeba rozważyć. trzynaście, gdy n przystaje piętnaście.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem przypadków. I w każdym powinno wyjść, że W przystaje zero. Nie? Także taką analizę też można w ramach rozgrzewki sobie zrobić z przystawania i z własności tego, że można potęgować stronami, mnożyć stronami przystawanie.